Teraz będzie kilka ciekawostek. Tutaj te mapy na pewno Wam historycznie pokażą pewne rzeczy, które są związane z Gdańskiem. No ale z historii to wiemy, że w 1611 roku na szwedzki tron wstąpił 17-letni Gustaw II Adolf. Był to wybitny strateg, dowódca, reformator, polityk. Wojnę z Rzeczypospolitą prowadził od 1617 roku aż do... No i w 1621 praktycznie opanował większą część Inflant z Rygą. No było oczywiste, że jego następnym celem będzie opanowanie ujścia Wisły i oczywiście Gdańska. Gdańsk był świadomy tego zagrożenia, no i zdecydował się na przyspieszenie takich prac fortyfikacyjnych miasta. W ten sposób zrobiono wodny pierścień wokół miasta. Zabezpieczone fortami i fosą były wówczas jedynie zachodnie i północne granice miasta po lewej stronie Motławy. No i przebudowano fortyfikacje na północy, wykonano nowy pierścień od wschodu i południa. No i w 1619 roku zaczęto budować kamienną śluzę, czyli Steinschleuse. Wznoszenie ostatniego bastionu Wilk, czyli Wolfsbastion, ukończono w 1636 roku, a prace modyfikacyjne no, trwały jeszcze troszeczkę dłużej. Ważnym elementem tego systemu była fosa wewnętrzna, która okalała miasto przed linią wałów i bastionów. Okrążała ona całe miasto z jedną przerwą na wyjściu Motławy poza fortyfikację. Tam wykonano dwie murowane grodzie, oddzielające ją od nurtu rzeki. No i wraz z dwoma śluzami umożliwiały one utrzymanie wyższego poziomu w fosie. Od strony zachodniej w sumie teren przylegający do miasta był taki bardzo wysoki i spiętrzenie to nie stanowiło żadnego problemu. Z kolei od strony Wisły i Olszynki dla jego utrzymania wykonano drugi wał, tak zwany płaszcz, a przed nim jeszcze jedną fosę zewnętrzną. Ponieważ północne jej odcinki od strony Wisły miały bezpośrednie połączenia z nurtem Motławy i pośrednie z Wisłą, poziom wody w nich był jednakowy z Wiślanym. Od wału Pankelwal przeprowadzającego fosę zewnętrzną przed bastionem Lew, czyli Löwenbastion w rejonie dzisiejszej ulicy Powalnej wzdłuż Olszynki, aż do koryta Motławy, no ale bez połączenia z jej nurtem poziomu wody w tym fragmencie fosy, bo to było zewnętrznie regulowane śluzą knipiewską, rudnicką. Można by powiedzieć dawniej, na dawniejszych dokumentach ona się nazywała Schwenschleuse. Sam poziom wody w fosie wewnętrznej był regulowany dwoma śluzami, no i w miejscu wejścia Motławy w obręb nowo wykonywanych fortyfikacji wykonano właśnie tą kamienną śluzę. Drugą śluzę lazaretu wykonano po przeciwległej stronie miasta w płaszczu takiej grobli oddzielającej fosy wewnętrzną i zewnętrzną przed bastionem Lis. No i ten odcinek fosy zewnętrznej miał bezpośrednie połączenie z korytem Motławy, a usytuowany na wprost śluzy rów zastawny łączył go praktycznie z nurtem Wisły. No i śluzy te umożliwiały utrzymywanie różnicy poziomu wody pomiędzy fosą wewnętrzną a Motławą w obrębie miasta.
no i dalej z Wisłą. Głównym celem tego założenia była możliwość utrzymywania wyższego poziomu wody w fosie wewnętrznej przez żuławskich korytach Motławy i jej dopływach. No i w razie ataku wrogich wojsk ta zgromadzona woda mogła być wykorzystana do inundacji, czyli celowego zalania przedpola twierdzy. Utrzymanie tego spiętrzenia zapewniały wrota śluz odporne na napór wody od strony fosy wewnętrznej. Ponieważ w trakcie spływu wodą Wisłą wysokich wód powodziowych zdarzały się zalania miasta i okolic, postanowiono zainstalować w tych śluzach również takie wrota odporne na napór wody od strony Wisły. Nie mogły one powstrzymać podtapiania miasta, ale uniemożliwiały wdarcie się wody korytem Motławy i jej dopływów poprzez właśnie Żuławy Gdańskie. Dzisiaj oczywiście dobrze wiemy, jak wyglądała i funkcjonowała ta kamienna śluza. Wprawdzie to, co możemy oglądać dzisiaj, jest efektem gruntownego remontu z 1806 roku z późniejszymi przeróbkami, ale i przed remontem najprawdopodobniej wyglądała ona podobnie. Miała takie dwie pary wrót przeciwnie ukierunkowanych w odległości około 20 metrów, umożliwiające śluzowanie całkiem sporych jednostek. No i niezależnie od tego, po której stronie była wyższa woda, od zachodu przylegały do śluz przylegał taki drugi przepust, którym przy spiętrzaniu wody w fosie można było po otwarciu zastawek skierować wodę na koła młyna. No i młyn został wzniesiony też na początku XVII wieku jako młyn rezerwowy. Praktycznie nie ma dowodu, że kiedykolwiek był on wykorzystywany. Znane są oczywiście ryciny i zdjęcia, które pokazują zawsze śluzę z otwartymi wrotami. Najprawdopodobniej przez ostatnie 200 lat nigdy woda w fosie nie była celowo piętrzona. Nurt Motławy przemieszczał się swobodnie przez komorę śluzy. No i tak jest praktycznie dzisiaj. No ale skoro wrota istniały i było przewidziane ich zamykanie, to co w takim wypadku działoby się z nurtem, gdyby zapadła decyzja o zalaniu Żuław? To nurt był kierowany na niziny Olszynki, a co się działo w momencie spiętrzenia maksymalnej ilości wody do decyzji o zalaniu, która mogła w ogóle nie zostać podjęta? No przy dużym spiętrzeniu ciśnienia wody, to ciśnienie wody mogło uniemożliwić otwarcie wrót i na koła wodne młyna też nie powinna być kierowana woda, ponieważ one przewidziane są do przyjmowania konkretnej, kontrolowanej ilości wody i tylko podczas pracy młyna. No i wrota śluzy przypuszczalnie miały okna z zasuwami do wyrównania poziomów wody podczas śluzowania, no ale takie okna nie powinny być używane jako stały przepływ wody. No i tak spuścić tę olbrzymią ilość wody, gdy wróg już odstąpił, no Można tak było zrobić i wtedy można było chcieć obniżyć poziom wody. No ani w zachowanej dokumentacji projektowej remontu, ani w istniejących pozostałościach takiej możliwości w ogóle nie widać. W czasie, gdy utrzymywane było w ogóle to spiętrzenie wody w fosach, funkcję przepuszczania zarówno normalnych wód nurtu Motławy, jak i powodziowych najprawdopodobniej spełniała ta śluza lazaretu. No i ona mogła utrzymywać spiętrzenia wody w fosie i powstrzymywać to wezbrane wody Wisły. Nie ma jednak komory takiej ograniczonej z dwóch stron wrotami, czyli nie była śluzą o znaczeniu obiektu do śluzowania statków. No nie pozwalała na to wielka szerokość płaszcza oraz tak naprawdę nie było takiej potrzeby. Do koryta Motławy wiodły trzy proste odcinki fosy, ale z dwoma ostrymi załamaniami pomiędzy nimi. No i o tym... <coughs> Oj, przepraszam. No i o tym, że liczono się naprawdę z intensywnymi przepływami mogącymi zniszczyć skarpy fosy na tych załamaniach, świadczyć może taki fakt, że uznano za konieczne wykopanie nowego prostego kanału na przedłużeniu pierwszego odcinka bezpośrednio do nurtu Wisły przy takim mlecznym Piotrze. No i gdy po kilkunastu latach zapadła decyzja o likwidacji zachodnich i północnych fortyfikacji, nadal uważano, że kamienna śluza nie jest właściwym obiektem do odprowadzania większych wód i wykonano śluzę w płaszczu przed bastionem Jednorożec, w miejscu, gdzie intensywnie bystre wody mogły wpływać bezpośrednio do kanału Tersgraben i dalej rowem Stagennego docierać praktycznie do Wisły. Oczywiście istniały też, tak jak widzicie tu na fotografii, pewne żuławskie inwestycje, bo nie tylko fosa wewnętrzna była miejscem retencji wody. Przy zamknięciu obu śluz również w korytach Motławy i jej dopływów podnosił się poziom wody. No i tak zwana cofka sięgała daleko w głąb Żuław i docierała na Motławie i Czarnej Łasze w rejon Grabin Zameczku, na Starej Raduni w rejon Pruszcza, a kanałem Hohe Verflucht, czy później Vorflut, w rejon praktycznie Cedrów.